Zapraszam Was dzisiaj na podstawy uprawy liścia laurowego w ogrodzie. Jak widać, mój liść laurowy, czyli wawrzyn szlachetny, osiągnął już całkiem pokaźne rozmiary. Pokażmy go tutaj z boku i na wiosnę na pewno będzie przycinany. I powiem Wam, co ja robię, że on tutaj tak całkiem ładnie rośnie. Wybaczcie ten bałagan, ale to jest akurat moja zimowa część przechowalnicza ogrodu, że tak to nazwę. I zanim dojdziemy do tego, jak w ogóle uprawiać wawrzyn szlachetny w naszym ogrodzie, musimy powiedzieć sobie o jednej bardzo ważnej rzeczy, czyli o strefie klimatycznej. Będziemy mieli dzisiaj podkład dźwiękowy w formie moich kurek. Jeżeli chodzi o strefę klimatyczną, to wawrzyn zimuje w gruncie w strefach zazwyczaj od ośmiu do jedenastu, bo to jest ciepłolub. Ja mieszkam w strefie siedem B, czyli teoretycznie, jeżeli temperatura zimą nie spada u Was poniżej minus dwunastu stopni, możecie sobie taki liść laurowy spokojnie wysadzić w gruncie i cieszyć się jego urodą. Jeżeli żyjecie w zimniejszym klimacie, to najlepiej będzie go zimować w szklarni, w tunelu, w garażu albo w innym chłodnym pomieszczeniu. No dobrze, a teraz porozmawiajmy o jego wymaganiach. Wawrzyn potrzebuje stanowiska słonecznego. Da radę w półcieniu, ale im więcej słońca, tym jego liście będą miały więcej aromatu. Do tego, jeśli chodzi o podłoże, ma być żyzne, przepuszczalne. Ja mam tutaj bardzo mocną glinę, więc przed posadzeniem wykopałam dużo większy otwór, nasypałam sporo kompostu, obornika przekompostowanego i tutaj sobie tak pięknie oto chłopak radzi w tych warunkach. Kolejna sprawa to podlewanie. On nie lubi przesuszania i nie lubi stać w wodzie. Dlatego też polecam ściółkowanie. Teraz na jesieni wysypałam mu tutaj stary kompost i resztki z donic, więc jest przykryte to ziemią, plus poszły też liście, ale na wiosnę wpadnie tutaj na pewno jeszcze obornik przykompostowany i na to ściółka, skoszona trawa z rębki. Wtedy on ma bardzo fajnie utrzymany poziom wilgoci pod korzeniem i jak widać daje sobie radę nawet w bardzo upalne lata i w dupne zimy. Lubczyk lubi pojeść, dlatego też kompost polecam dawać mu co roku i zależnie od wielkości waszej rośliny i tego, co chcecie osiągnąć, dajemy też obornik co rok, co dwa lata, no zależy kto jak potrzebuje. Ja tutaj już podsypuję po prostu co roku. Jak myślicie, jak go najlepiej będzie przyciąć? Formować go w krzaczek czy w drzewko?
A ty? Chciałbyś mieć taki wielki liść laurowy w swoim ogrodzie? Już nigdy nie zabrakłoby ci go do przyprawiania twoich sosów czy mięs. Oj, ja mój chyba mogę suszyć i sprzedawać. Trzymajcie się.